Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnej informacji na moim kanale. Jutro ostatni dzień listopada, a pojutrze pierwszy dzień grudnia. No, tak bywa. W tym tygodniu pojawią się dwa filmy, oba związane z Wilkiem i Zającem. Tak, będzie moja opinia tego, tej kreskówki, powiem o polskich wydaniach tej kreskówki. Tak więc najpierw moja opinia tej kreskówki, a dopiero potem będą, będzie historia polskich wydań, tych polskich, tych wydań domowych pols-, tej, tego, tej kreskówki. Będzie tu, no, będziemy tam gadać o tym wilku i zającu. O, ocenimy kreskówkę i omówimy o jego polskich mediach albo wydaniach domowych. Dobrze. <laughs> Podobnie jak e, miałem jedenaście lat i wam się powiedziałem, e, jeszcze miałem swój stary kanał. No i jeszcze, no, jeszcze nie byłem jeszcze taki, nie byłem jeszcze taki nastoletni. To byłem też. Byłem także, no, no też nagrywałem, że świętowałem, mówiłem wam, że szczęśliwego nowego roku i witałem was w nowym roku. Chcecie to jak poprzednio? Jak w tym, bo dwa lat, jak dwa lata wcześniej, no, gdy miałem dwanaście lat, to nie nagrywałem głównie tym, że no straciłem swój kanał i nic nie wrzucałem na YouTube. No, kanał ten przecież jest już od chyba kwietnia, a nie, właściwie ma od marca istnieje ten kanał, czyli no, gdy miałem dwanaście lat, to, to od maja do lipca miałem swój dawny kanał, a od marca do kwietnia swój nowy kanał, ten co, na którym nagrywam. Tak więc jutro może pojawi się jakiś film, na przykład, może będzie z Tottingtonem. Ostatni film na listopad. Tak. Bywa.
No, jak chcecie, to unboxingi powrócą e, po nowym roku. I będzie to druga seria z kolejnymi unboxingami. W tamtych unboxingach będę gadać. Kolejne unboxingi. No, tak bywa. Także w listopadzie i grudniu nie pojawiły się żadne unboxingi, ale w grudniu pojawi się jakieś nowe D V D. W listopadzie nie kupiłem żadnego D V D taki, więc e, w grudniu dostanę. Może cztery. Nie, albo bardziej trzy, chyba tak, cztery D V D. Trzy ze SpongeBobem, jedna na g, jedna na Mikołajki, dwa na Gwiazdkę i jedna z inną kreskówką. Mogą być na przykład Smurfy. Dobrze, niech będą Smurfy. No, dużo było takich kreskówek. Mogą być jeszcze kasety V H S. Hm, pomimo zakazu mamy. Jeszcze jedno, zanim się pożegnamy. Tak więc kolejna informacja pojawi się, no, pojawi się w, w piątek. Nie, pojawi się w czwartek. Chyba. I będę wam wita, będę was witać w nowym miesiącu. Tak więc żegnam się z wami. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!